Jak założyć pałąk w Anexie Air X2? W zestawie otrzymujemy pałąk oraz dwa uchwyty przytrzymujące. Uchwyty są oznaczone lewy i prawy. W tym miejscu znajduje się trzpień, na który ma nam najść element montażowy. Tutaj jest kreska, do której musimy się złapać, montując ten element. W ten sposób wsuwamy do ramy, do wysokości kreski, a następnie przekręcamy, aż kliknie. I gotowe. Całość trzyma się sztywno i stabilnie. I analogicznie postępujemy z drugą stroną. Wybieramy odpowiednią wysokość, przekręcamy i klik. Jeżeli zapniesz ten element za nisko, wtedy będzie on się nam tutaj przesuwał. Tak być nie może. Na koniec wepnij pałąk do elementów montażowych. Aby złożyć wózek z pałąkiem, naciśnij dwa przyciski od wewnętrznej strony, opuść pałąk, a następnie składaj wózek. I gotowe.